Wybieramy sportowca 96 roku.
Konkurs Audiotele Telewizji Polskiej przy współpracy Super Expressu i programu Trzeciego Polskiego Radia.
Paweł Nastula, niepokonany w swojej wadze od 3 lat, mistrz olimpijski w judo. Telefon 0775 841.
Artur Partyka, jak zawsze z medalem, z Atlanty przywiózł srebrny w skoku wzwyż 0775 842.
Mirosław Rzepkowski, niespodziewany srebrny medalista igrzysk w Atlancie w strzelectwie. Telefon 0775 843.
Aneta Szczepańska, pierwsza w historii polska srebrna medalistka olimpijska w judo 0775 844.
Opłata za minutę 3 zł 70 groszy. Główna nagroda dla telewidza w konkursie Audiotele Toyota Corolla.